Szanowni Państwo, na początku w imieniu całego klubu sportowego Orzeł Lubawka, w imieniu zarządów, w imieniu zawodników, w imieniu wszystkich działaczy, sympatyków tego klubu, w imieniu wszystkich sponsorów, dziękujemy Państwu, że byliście Państwo z nami w tym dwa tysiące dwudziestym roku. Bardzo ciężkim roku, zarówno pod względem sportowym, jak i organizacyjnym. Ten rok przyniósł nam sukces, o którym wielu z nas już bardzo, bardzo długo marzyło, którym to sukcesem był awans do Ligi Ogólnowojewódzkiej, do czwartej ligi. Dziękuję Państwu za wszelkie wyrazy wsparcia, za niesamowitą obecność, frekwencję na meczach, zarówno tutaj na stadionie, jak i podczas transmisji na żywo, którą mieliśmy okazję realizować przy współpracy z panem Ryszardem Bizoniem, redaktorem telewizji Lubsat i Kamiennogórskiej T V. Dziękuję państ-, Państwu bardzo za to, że byliście z nami, za każde słowo i za każdy gest wsparcia. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia, z okazji Nowego Roku życzymy Państwu, żebyście Państwo te święta przeżyli w radości, ale przede wszystkim, żebyście przeżyli je w zdrowiu. Mamy nadzieję, że przyszły rok będzie dla Państwa pomyślny i będziemy mogli spotykać się tutaj na Stadionie Miejskim w Lubawce bardzo często i z wieloma wspaniałymi sportowymi wrażeniami. Zawodnikom, kibicom, sympatykom życzymy dużo, dużo zdrowia, dużo, dużo wszystkiego najlepszego. Niech ten czas świąt będzie takim czasem, kiedy wszyscy będą mogli więcej czasu poświęcić swoim rodzinom, swoim bliskim i będą mogli spędzić ten czas naprawdę owocnie we wspaniałej, rodzinnej i ciepłej atmosferze. Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego życzy Miejski Klub Sportowy Orzeł Lubawka.